Czwarty dzień imprezy Samsung European Championship i World Cyber Games Polska 2011. Jesteśmy właśnie po finale turnieju League of Legends. Obok mnie Alvado, gracz Frag Executors. Niestety czy stety drugie miejsce dzisiaj.
No niestety, liczyliśmy na to najwyższy poziom.
Co tam się stało na trzeciej mapie, bo pierwszą mapę wygraliście zdecydowanie, drugą przegraliście też, Gamebook tam trochę was pocisnął, a trzecia mapa, jak to wyglądało w ogóle? Na początku mieliście przewagę, a potem co?
To znaczy, tak, trzecia mapa też działa na naszą korzyść od początku, bo mieliśmy first picka, podobnie jak w pierwszej, i zawsze to daje możliwość wyłączenia dodatkowych czempionów przeciwnika. No, na początku zdobyliśmy przewagę. First blood we wszystkich trzech grach był nasz. Ale no niestety nie potrafiliśmy wymusić teamfightu wtedy, kiedy przewaga była po naszej stronie. I po naszej chwili nieuwagi Gameworks zrobił sneaky Barona i to dało im dodatkowe 4 minuty na farmienie, przejęli kontrolę nad mapą. Mimo że przewagi tak naprawdę po upływie tego czasu jeszcze do końca nie mieli. No ale potem teamfight nie do końca udany, niefortunne zrespienie się Barona dokładnie wtedy, niefortunne, no może wtedy właśnie tak chcieli zrobić. I drugi Baron już dał im znaczącą przewagę i mimo że w końcu udawało nam się, dawali może nam się nawet złapać, to gra już była praktycznie skończona.
Ja sądzę, że to był jakiś indywidualny wasz błąd, czy jakieś wybitne zagranie ze strony Gameburga, a może po prostu tak się gra ułożyła, że przewaga przeszła na stronę Gameburga.
To znaczy to na pewno był taki moment nieuwagi. To się rzadko zdarza, żeby faktycznie, bo mieliśmy naprawdę dobrą kontrolę mapy, widzieliśmy ich las cały, ale Baron jest po środku i jakoś się wymsknęli, zrobili tego Barona i przyznam, że no nikt nie pomyślał, że mogą właśnie to robić i no to jest duży błąd, to się rzadko zdarza, bo faktycznie czasem, często ktoś rzuci takie hasło Baron, od razu się to sprawdza. Teraz tego nie było.
Może to było coś takiego, że już mieliście gdzieś tam w głowie, jak mieliście 8-4 przewagę w killach, 2,5 chyba tysiąca golda więcej, kontrolę nad mapą. Czy był taki moment, że już pomyśleliście, tak, już jesteśmy prawie mistrzami Europy, tylko trzeba jeszcze dojechać do końca i może jakiś moment niekoncentracji wtedy.
To znaczy, no na pewno staraliśmy się grać agresywnie, pewnie, nie zwracając uwagi, że przeciwnik jest, to znaczy trzeba mieć to w myślach, że jednak oni są dobrzy i musimy grać z jednej strony ostrożnie, ale z drugiej tak agresywnie walczyć nie oddawać im lasu, spychać ich do siebie i mieć kontrolę nad mapą, bo wtedy oni są zmuszeni do defowania i tak naprawdę wybiegamy, robimy co chcemy.
To był wasz drugi mecz z Gameburgiem na drugim turnieju.
Drugi przegrany, ale tym razem już zagraliście chyba inaczej przeciwko nim, bo zdecydowanie inaczej wyglądało. Czy was Gameburg zaskoczył czymś pomiędzy finałem WCG a finałem SEC-u? Czy coś też zmienili, żeby was zaskoczyć, czy tylko wy ich przeczytaliście?
Oni nas wcale nie zaskoczyli, nawet na WCG wiedzieliśmy, czym będą grać i nawet mieliśmy obszerne notatki na ten temat, ale na Seku zupełnie było to samo, to czego się spodziewaliśmy. Z tym, że wydawało nam się, że będziemy w stanie pokonać to Gameburg, skład Gameburgu, który praktycznie znaliśmy, no tym, co przygotowaliśmy i to nie, no niestety się nie udawało zawsze.
To cieszy bardziej, czy bardziej irytuje, że w finale Mistrzostw Europy z polskim zespołem graliście?
Tak, to irytuje, bo finał, bo wicemistrzostwo Europy to jest dobry wynik, ale drugie miejsce w Polsce to jest zdecydowanie za mało.
Tak. A to jest dwa razy drugie miejsce w Polsce.
Tak.
I co teraz? Nie uznacie na pewno, że Gameburg jest od was lepszy, bo to pewnie była dyspozycja dnia.
Nie, absolutnie.
I będziecie szukać rewanżu.
Tak, tak było, tak było. Będziemy na pewno szukać rewanżu, popracujemy, pogadamy i będzie lepiej.
A powiedz ogólnie o całej imprezie, jak ci się podobała organizacja, gra na scenie może, bo to chyba był dla was pierwszy raz, kiedy graliście na tak dużej scenie.
Tak, to znaczy byliśmy w Köln już jako FX-y i tam, no to był jeszcze większy event, ale organizacja jest naprawdę fajna, dbają tutaj o graczy, możemy jeździć do hotelu i z powrotem, kiedy chcemy. No wszystko świetnie zorganizowane, bufet, kompy, nie ma na co narzekać.
Czyli ogólnie teraz żałujecie, że nie będzie Korei, żałujecie, że nie ma Mistrzostw Europy i będziecie czekać na kolejny duży turniej, na rewanż.
Tak, to jest najgorsze. Tak, bo to było właśnie Busan i Korea Południowa to jest ta największa strata.
Jakieś plany na dalszą część sezonu? Może na dalszą część dnia najpierw.
No na pewno czekam na rozdanie nagród i wracam do Łodzi i będę błądził po centralnym jeszcze w międzyczasie, na pewno długo.
Czyli nie będzie fety, a będzie powrót do domu, mimo srebrnego medalu.
Tak, raczej powrót do domu, jutro, tak, jutro studia i zaczynamy z powrotem życie.
Ja ci mimo wszystko gratuluję srebrnego medalu i gratuluję wam dobrej gry.
Dzięki.
Sporo pieniędzy, sporo doświadczenia i życzę, aby w przyszłości było jeszcze lepiej. Jesteście młodą drużyną, więc aby do przodu. Wicemistrz Europy, Alvado, Łukasz Lecho-Leśniewski z Samsung European Championship.
Dzięki. Tak.
Dzięki.